Dzień dobry, przy mikrofonie Anna Stachowska. Zapraszam Państwa dzisiaj na taką jazdę na snowboardzie i to jeszcze do tego będziemy w pięknych plenerach, w pięknych okolicznościach przyrody, bo w Austrii. Tyrol to jest po prostu, proszę Państwa, snowboardowy klasyk. Tu trzeba się pojawić, żeby móc powiedzieć coś o europejskim snowboardzie. Nowoczesne snowparki, strzeliste szczyty, piękna pogoda, mnogość terenów gwarantują snowboardową przyjemność na takim najwyższym poziomie. O sile tego sportu, o urokach jazdy na snowboardzie w Austrii, o tym, jak zacząć i czy łatwo się nauczyć, porozmawiam już teraz z Krzysztofem Dąbrowskim, instruktorem sportowym uczącym online snowboard właśnie, na stałe mieszkającym w Austrii. Pan Krzysztof prowadzi także bloga i kanał na YouTubie Siema Banda. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry, bardzo mi miło za zaproszenie do podcastu.
Panie Krzysztofie, czy już rozpoczął pan sezon snowboardowy?
Zaczynam powoli, tak? Październik to jest taki czas właśnie, w którym wszystko startuje powoli. W tej chwili mamy otwarte ośrodki na lodowcach. No i to jest właśnie miejsce, gdzie zaczynam sezon. Natomiast reszta ośrodków będzie się otwierać pod koniec listopada. Grudzień to już jest, można powiedzieć, środek sezonu.
Wiem, że jest pan wielkim miłośnikiem jazdy na snowboardzie. Skąd ta miłość i ta pasja? Kiedy się pojawiła?
Miłość i pasja może to troszkę za dużo powiedziane. <laughs> Zaczęło się oczywiście od wyjazdu ze znajomymi w Alpy i ja się uczyłem we Francji, pierwsze swoje kroki tam stawiałem. I z roku na rok wyjeżdżałem po prostu coraz więcej i tak mnie to wciągało, aż w końcu przyszedł taki moment, że brałem urlop na cały miesiąc w mojej ówczesnej pracy, albo nawet na cały sezon <laughs> i spędzałem właśnie całą zimę w górach. Aż w końcu przyszedł taki moment, że jestem tutaj na stałe.
Mhm. Od jak dawno właśnie pan jest w Austrii, w Tyrolu?
Dokładnie od 2018 roku, czyli już tak 3 lata.
Mhm. I jak się panu tam mieszka i żyje?
Coraz lepiej. <laughs> Muszę przyznać, że na początku nie było łatwo, bo zmieniłem, powiedzmy, styl życia o 180 stopni, wraz z całą moją rodziną zmieniliśmy, ale teraz wszystko idzie w dobrym kierunku i zaczyna być bardzo fajnie.
To cudownie. Oferuje pan, panie Krzysztofie, lekcje w dowolnym miejscu, właśnie lekcje snowboardu i jak pisze pan, robi pan wszystko, żeby lekcja przebiegała w trybie no fall, czyli bez upadków, bez obrażeń i bez kontuzji. Zależy panu, żeby nikt nie zraził się do tego sportu. A można się szybko zrazić?
Mało jest takich przypadków, że ktoś się zrazi, ale zdarza się, że tak jest. Ale czy w ogóle da się nauczyć jeździć na snowboardzie bez upadku? Kompletnie bez upadku? Być może nie, chyba że instruktor naprawdę pilnuje i trzyma za rękę non-stop. Na pewno da się nauczyć bez upadku takiego, który grozi kontuzją i tego typu właśnie lekcje oferuję. Ale tak jak pani wspomniałem tutaj jeszcze przed nagraniem, ja zmierzam już do uczenia głównie online, tak? I moje szkolenia będą się odbywały przez internet przede wszystkim.
Jak się właśnie uczyć snowboardu online? To jest ciekawostka.
No tak, teraz wszystkiego można się nauczyć online. Jak większość rzeczy praktycznych, <laughs> żeby się nauczyć, trzeba spróbować, tak? Nic nie zastąpi wyjścia po prostu na stok, najlepiej z instruktorem i próbowania.
i ćwiczenia. Natomiast online można sobie zobaczyć, jak to wygląda i przygotować mentalnie, zwizualizować taką naukę, dzięki czemu ta nauka później przebiega dużo szybciej. I powiedzmy na wyższym już poziomie, średnio zaawansowany, zaawansowany, nauka online również ma sens, głównie dlatego, że pomaga snowboardzistom zrozumieć technikę, która nie jest tak naprawdę bardzo prosta na snowboardzie. No i tak jak na początkowym etapie zwizualizować ćwiczenia i na stoku już po prostu je wykonać w sposób prawidłowy.
Pan się uczył na snowboardzie we Francji. Czy w Austrii też można się nauczyć jeździć na snowboardzie? Rozumiem, że tam, gdzie są góry, po prostu mamy się uczyć.
Tak, oczywiście Austria jak najbardziej. To jest ogromna konkurencja dla innych krajów alpejskich. Jest tutaj, w samym Tyrolu jest blisko 100 ośrodków narciarskich i myślę, że na 100% każdy z tych ośrodków oferuje oślą łączkę i szkółkę, w której można się po prostu nauczyć. Także warunki są wszędzie, wystarczy po prostu przyjechać, no i mieć chęć. <laughs>
A jak pan się zaczął uczyć na snowboardzie jeździć?
Tak jak powiedziałem wcześniej, wjechałem ze znajomymi, miałem lekcję grupową w grupie. Nie wiem, ile było osób, ale być może nawet 10, także wydawałoby się, że instruktor wtedy nie jest skoncentrowany na jednej osobie, ale to nie przeszkadza. Moje zdanie jest takie, że w grupie człowiek dużo fajniej się uczy, dużo szybciej, bo jest też element współzawodnictwa i po prostu też chodzi to o zabawę. To nie chodzi o to, żeby się czegoś nauczyć, że to jest szkoła i trzeba wyjść z dyplomem, tylko chodzi po prostu o zabawę na wakacjach, tak? I to się liczy. I jeśli mam być szczery, to ten mój pierwszy tydzień na desce, kiedy to nie umiałem jeździć jeszcze, no po 3 dniach powiedzmy już coś tam umiałem, ale ten pierwszy tydzień był jednym z najfajniejszych wyjazdów na snowboard.
A pod jakim kątem właśnie był najfajniejszy?
Pod kątem spędzania czasu z ludźmi, z którymi się lubi spędzać czas. <laughs>
Rozumiem, a przy okazji tak naprawdę uczył się pan jazdy na snowboardzie. To bardzo dobra metoda i technika. Jakie są pana ulubione miejsca do jazdy na snowboardzie w Austrii? Bo rozumiem, że też one są związane z naszymi umiejętnościami. Ktoś inny pójdzie na inną górę, jak się dopiero uczy, a jak już ktoś ma więcej umiejętności, to też zupełnie wybierze inne miejsce.
To znaczy tak, różne stoki są wszędzie, są stoki dla początkujących w każdym ośrodku, tak jak wspomniałem, i są trudne stoki również w każdym ośrodku, a bardzo trudne, powiedzmy takie nieprzygotowane wręcz, freeride'owe, czyli do zjazdów na dziko, również są wszędzie, bo wystarczy po prostu wyjść, zjechać ze stoku. Moje ulubione miejsca lubię tak naprawdę zmieniać często i lubię jeździć w różne miejsca, nie przywiązywać się do jednego, ale powiedzmy, że najczęściej jeżdżę do doliny Zillertal. W tej dolinie moim ulubionym ośrodkiem jest tam kilka, chyba 6 bądź 7 ośrodków. Moim ulubionym jest Kaltenbach oraz ośrodek na lodowcu Hintertux. Oczywiście bardzo gorąco polecam te dwa ośrodki, są świetne, tam znajdziecie wszystko. Bliżej miejsca, gdzie mieszkam, czyli okolice Innsbrucka, to jednym z moich ulubionych miejsc jest Stubai, również ośrodek na lodowcu i Axamer Lizum. I w zasadzie to wszystko.
Pewnie teraz słuchacze zastanawiają się, w jakim wieku najlepiej zacząć naukę jazdy na snowboardzie. Czy im młodsza osoba, tym szybciej to wszystko opanuje?
Na pewno dziecko ma o tyle łatwiej, że Upadki tak nie bolą, bo jest bliżej ziemi, jak się przewróci, to się po prostu turla jak piłeczka. I teraz w jakim wieku musi być to dziecko? To wszystko zależy, bo są powiedzmy takie snowboardowe parki dla dzieci, dla maluchów wręcz, które są tak naprawdę na płaskim, kompletnie przygotowane, wszystko jest plastikowe, są nawet przeszkody porobione i to wygląda tak, że małe dziecko, nawet dwuletnie, staje sobie na malutkiej desce, która tak naprawdę nie ma krawędzi, one są plastikowe, stępione, także z tym sobie tutaj sobie nic nie zrobi. Staje sobie na tej desce i instruktor ciągnie na sznurku tą deskę i dziecko sobie po prostu stoi i jedzie. Ale to oczywiście dziecko musi samo chcieć spróbować, bo tutaj nic na siłę, nie wolno zmuszać, absolutnie. A taka nauka prawdziwa, czyli krok po kroku, czyli taka progresja, którą też powiedzmy stosujemy dla dorosłych, no to taką naukę dziecko może rozpocząć mając 6-7 lat, może rozpocząć wtedy, kiedy po prostu słucha instruktora i ze zrozumieniem i potrafi te ćwiczenia wykonywać. Ja mam dwie córeczki. Jedna ma w tej chwili 4 latka, to ona jeszcze nigdy nie próbowała, natomiast starsza Zuzia, która ma w tej chwili 7 lat, ona właśnie stała na desce po raz pierwszy, kiedy miała 2 latka i już tak na poważnie to zaczęła naukę, może nauka to za dużo powiedziane, bo ona taty za bardzo nie słucha, jak tata jakieś ćwiczenia pokazuje, ale w wieku 6 lat już mnie poprzez podpatrywanie naśladowała, no i w ten sposób właśnie się całkiem nieźle nauczyła jeździć.
Czy w każdym wieku możemy się nauczyć na snowboardzie jeździć?
Teraz pani pyta o górną granicę, tak?
Tak.
Myślę, że dopóki zdrowie dopisuje, to możemy próbować, jeśli tylko ktoś chce. Jeśli ktoś ma, powiedzmy, sprawność w jakiś tam sposób ograniczoną, no to wydaje mi się, że albo to trzeba skonsultować z lekarzem, ewentualnie jeśli to ograniczenie jest duże, no to jest coś takiego jak snowboard adaptowany. Tutaj mówię o sporcie dla niepełnosprawnych. Natomiast no nie ma granicy wiekowej, moim zdaniem. Jeśli tylko ktoś chce, to niech próbuje.
Mhm. A czy jeżdżenie na snowboardzie jest na przykład trudniejsze niż jeżdżenie na nartach, czy łatwiejsze?
Stereotyp jest taki, że na nartach łatwiej na początku się człowiek uczy, ale później na etapie średnio zaawansowanym, zaawansowanym z kolei snowboard jest łatwiejszy, ale stereotyp, z którym nie do końca się zgadzam, bo moim zdaniem na każdym etapie jednak snowboard jest troszkę bardziej techniczny, troszkę bardziej trudniejszy w opanowaniu.
A jak w ogóle wygląda pierwsza taka lekcja online? Bo to mnie bardzo intryguje. Jak można się, proszę Państwa, nauczyć? Ja wiem, że wielu rzeczy możemy się nauczyć w internecie, ale jak wygląda pierwsza taka lekcja u Pana online właśnie jeżeli chodzi o naukę na snowboardzie?
W zeszłym sezonie wystartowałem z grupą na Facebooku, na którą wrzucałem filmy instruktażowe po prostu. Wyglądało to tak, że brałem temat na tapetę i go omawiałem, ewentualnie demonstrowałem, co potrzeba. Taka forma nauki bardziej moim zdaniem jest skierowana do osób średnio zaawansowanych, które już próbowały, które już mają z tyłu głowy uczucie, jak to jest być na desce. Natomiast, tak jak wcześniej wspomniałem, osoby zupełnie początkujące mogą właśnie wspomóc się takim wideo, żeby później nauka przebiegała dużo szybciej. Przykładowe filmy, które publikuję w ten sposób, to rodzaje skrętów, bo na desce, zarówno na nartach, jak i na desce możemy jeździć różnymi rodzajami skrętów, różnymi technikami. I na przykład jest jeden film poświęcony tylko jednemu rodzajowi skrętu i jest to rozbite na kroki, krok po kroku, cała progresja i w ten sposób, w taki powolniejszy sposób niż na stoku, człowiek jest w stanie zrozumieć. Znaczy ci, co chcą zrozumieć, tak? Bo nie wszyscy, niektórzy po prostu chcą sobie pojeździć.
Ale ci, co chcą zrozumieć, to w ten sposób właśnie mają wszystko wtedy pokazane, wyłożone na tacy.
Mhm. Co jest nam potrzebne oczywiście oprócz deski do tego, żeby jeździć na snowboardzie?
Oprócz deski <laughs> potrzebujemy buty i buty chyba są jednym z najważniejszych elementów ekwipunku całego oraz wiązania. A jeśli chodzi o ubiór, no to wiadomo, kurtka, która jest wiatro- i wodoodporna oraz spodnie. Spodnie tutaj muszą być specjalnie uszyte dla snowboardzistów, bo takie narciarskie nie będą się do końca nadawać, bo mogą troszkę krępować ruchy. Ja kiedyś jeździłem w narciarskich, to je podarłem drugiego dnia. Oczywiście kask, gogle, rękawiczki. Kask niby nie jest obowiązkowy, ale u mnie jest. Tak jak ktoś ze mną jeździ, to zawsze koniecznie w kasku. No i krem przeciwsłoneczny, szczególnie w ośrodkach, które są wyżej położone, bo można się nieźle spalić.
Jak zaczynamy w ogóle taką przygodę naszą ze snowboardem, to zaopatrzyć się we własny sprzęt od razu już w swoją deskę, czy może jednak skorzystać z wypożyczalni, a wiemy, że w Austrii są na bardzo dobrym poziomie te wypożyczalnie.
Ja osobiście korzystałem z wypożyczalni i to jest dobrym pomysłem, bo jeśli jeszcze nie wiemy, czy ten sport będzie dla nas, chcemy tylko spróbować, no to nie pakujemy się w taki jednorazowy duży wydatek i w każdej chwili możemy z tego zrezygnować, tak? A jeśli się okaże później, po pierwszym wyjeździe, po drugim wyjeździe, że chcemy jednak co roku jeździć na snowboardzie, no to wtedy możemy pomyśleć o sprzęcie swoim na stałe.
Często na stokach widzimy wielu korzystających z uroków zimy, w sensie z tras, czyli snowboardzistów i narciarzy. Snowboardziści też mają, zauważyłam, różne wiązania tych desek. Są twarde i miękkie i też różne buty. I też jak mamy dostosować właśnie wybór tego sprzętu do tych naszych umiejętności? Czy od razu na przykład na twardych się uczyć, czy proponował i rekomendowałby pan takie wiązania miękkie?
Każdy element, czyli buty oraz wiązania oraz deska mają wskaźnik twardości i zwykle on jest wyrażony przez cyfrę od 1 do 9, ewentualnie do 10 i najlepiej dobierać w ten sposób, żeby jak już kupujemy komplet, to żeby buty i wiązania i deska miały ten sam numer. I jeśli chodzi o początkujących, no to tak jak właśnie pani powiedziała, bezpieczniej będzie, jeśli początkujący będzie miał sprzęt miękki, czyli powiedzmy wskaźnik twardości byłby na poziomie 3, 4, ewentualnie 5, ale raczej poniżej 5.
Mhm. Jakie są w ogóle wyzwania dla takiego snowboardzisty i zagrożenia? To od razu powiedzmy. No bo to też nie jest łatwy sport. Tutaj można naprawdę się dość rozpędzić. No na nartach też, tam mamy dwie, prawda, deski, a tutaj jedna, więc tu też więcej od nas wymaga chyba takich umiejętności.
Na pewno wyzwaniem jest sama nauka, pierwsze dni na stoku, bo jest to sport wysiłkowy, trzeba dużo naprawdę siły włożyć, trzeba mieć niezłą kondycję, żeby tydzień na desce wytrzymać.
Tu trzeba ciągle podchodzić, bo tak człowiek upada, prawda, jak się uczy i ciągle musi podchodzić <laughs> i ciągle coś tam się dzieje. To nie jest tak jak na nartach, to zupełnie inny rodzaj jeżdżenia.
Szczególnie jeśli się ktoś uczy sam, to wtedy rzeczywiście bardzo często może upadać i wtedy jeszcze więcej energii potrzeba na taką naukę. A jeśli chodzi już o samą jazdę, to Wyzwania i zagrożenia na desce. Na przykład jest takie, że skręty, skręt w lewo, skręt w prawo, inaczej mówimy bardziej technicznie, backside'owy, frontside'owy, one nie są symetryczne. Jeśli sobie staniemy przed lustrem, to jesteśmy symetryczni, mniej więcej. <laughs> Wiadomo, że nie idealnie, ale mniej więcej jesteśmy symetryczni. Lewa ręka odpowiada prawej ręce, lewe oko prawemu. Natomiast jeśli staniemy bokiem, tak jakbyśmy jechali na desce, no to już w tej płaszczyźnie człowiek niestety nie jest symetryczny. Plecy, pupa, no już z brzuchem nie tworzą żadnej symetrii. Dlatego właśnie skręt na przedniej krawędzi i na tylnej krawędzi to do wykonania tych skrętów służą dwie różne techniki. I wyzwaniem dla snowboardzistów jest to, żeby te skręty jednak były symetryczne, żeby ślad, który pozostawia snowboardzista, był symetryczny. I myślę, że to jest najtrudniejsze. Dopiero zaawansowani snowboardziści dochodzą do takiej wprawy, że właśnie są w stanie to kontrolować do tego stopnia.
Mhm. No właśnie tak ktoś jeszcze się nie uczył na snowboardzie albo słucha nas na przykład narciarz, który chciałby teraz spróbować na snowboardzie, no bo tutaj są zupełnie inne techniki jazdy. To co by mu pan rekomendował na tak zwany początek, bo dużo osób teraz jest bardzo ambitna i chciałaby się już nauczyć i ile to trzeba też tak czasu przeznaczyć na to, żebyśmy też tak po prostu zjechali bez obrażeń.
To zależy. To zależy, ile kto ma siły i samozaparcia, bo są osoby, które w 2 dni potrafią się nauczyć skręcać bezupadkowo i to są osoby silniejsze. Natomiast tak standardowo to czwartego dnia na stoku już ktoś zaczyna, już, narciarz pierwszego dnia zaczyna skręcać. Na snowboardzie to jest tak średnio czwartego dnia. I to też nie jest tak, że już jest totalna swoboda. Myślę, że taka swoboda przychodzi w drugim tygodniu jazdy, no i dalej. A wskazówka dla narciarza, no na pewno instruktora. Narciarz myślę, że jak już jeździ, to na pewno będzie miał ciut łatwiej, bo ma obycie ze stokiem, wie jak to jest po prostu na stoku. Ale nadal wydaje mi się, że instruktor będzie dobrym pomysłem i może taka zachęta dla narciarzy na snowboardzie. Nasze kolana są troszkę bardziej bezpieczniejsze. Na nartach niestety kolana są bardziej obciążone, jest większe ryzyko kontuzji właśnie.
Czy pan tylko na snowboardzie jeździ, czy również czasami zdarza się panu jeździć na nartach?
Ja nigdy na nartach w życiu nie jeździłem. Natomiast w tym sezonie chcę spróbować i chcę zrobić właśnie taką może miniserię, przynajmniej jeden film o tym, jak ja się uczę jeździć na nartach, nigdy wcześniej tego nie robiąc, a będąc instruktorem snowboardu. Myślę, że coś takiego będzie może śmieszne nawet, <laughs> nie to, że interesujące.
Mhm. Mhm.
I chciałbym się troszkę bardziej właśnie otworzyć też na narciarzy, żeby jednak nie zamykać swojej działalności internetowej, swojego kanału tylko na snowboard. Myślę, że będzie więcej treści również dla narciarzy. Będzie takiej treści też dużo ogólnej o ośrodkach narciarskich, treści, która będzie dla wszystkich, którzy chcą po prostu przyjechać tutaj w Alpy.
Pan jest snowboardzistą, który będzie się uczył na nartach, a ja mam zupełnie odwrotnie, to taka mała prywata. Jestem narciarką, ale nigdy nie próbowałam na snowboardzie, więc <laughs> to może być ciekawe. Panie Krzysztofie, może byśmy się umówili na stok, tak, będziemy się uczyć wzajemnie.
To zapraszam.
Jaką przewagę nad nartami ma snowboard, jeśli w ogóle ma, według pana?
To na pewno to, że jest bezpieczniejszy dla kolan i szczególnie na późniejszych etapach, jak już ktoś bardzo dobrze jeździ z dużą prędkością i te przeciążenia podczas jazdy są dużo większe, to na nartach jednak te kolana obrywają porządnie.
Na desce na tym etapie jest dużo lepiej. I poza tym, co prawda ja nie jeździłem na nartach, ale z tego, co tutaj <laughs> znajomi mówią, to na snowboardzie jazda w puchu, czyli w takim świeżo napadanym śniegu poza stokiem albo na stoku, nieważne, no jest świeży, głęboki śnieg, puch, to w czymś takim się na desce fajnie jeździ i być może nawet łatwiej.
No i też potem wyjść z takiego puchu. O, tutaj słyszałam historię, że no, to zajmuje kilka godzin nawet. Także też nie rekomendujemy Państwu, zwłaszcza jak się Państwo uczą, żeby od razu w ten puch, bo to może być ciekawe przeżycie, ale jednak korzystać z tras, które są do tego wyznaczone, na początek zwłaszcza.
Tak, tak. Jeździmy na stokach, a zabawa w puchu to na późniejszy etap, tak.
Właśnie, jeszcze jeżeli jesteśmy przy jeździe, to jak snowboardzista ma sobie poradzić na wyciągu? Bo widziałam jako narciarka, że ludzie czasami ściągają deskę, a czasami mają przypiętego jednego buta jakby, tak? Znaczy są przypięci jednym butem do tej deski. Co pan rekomenduje?
To znaczy ja tutaj nie mogę nic rekomendować, bo to już jest narzucone odgórnie wręcz przez prawo, bo sporty zimowe w Austrii są regulowane prawnie i pracownicy wyciągów bardzo tego pilnują, żeby na wyciągach ludzie byli przypięci do swoich sprzętów. Snowboardzista do deski, narciarze do nart. I jeśli chodzi o orczyk, czyli wyciąg orczykowy, no to tutaj tak, rzeczywiście snowboardzista musi mieć tylko jedną nogę wpiętą i pilnują tego lifciarze, czyli ci, co pracują przy wyciągach, oni pilnują tego, żeby ta druga noga snowboardzisty nigdy nie była wpięta. Jak czasami próbuje, powiedzmy, przemknąć niezauważenie wpięty w oba wiązania, no to czasami zwracają uwagę. I dlaczego to jest? W sumie nie zgadzam się z tym, że to jest <laughs> bezpieczniejsze, bo jednak jadąc pod górkę nawet na wyciągu z jedną nogą wpiętą, no to troszeczkę tutaj jest ryzyko właśnie skręcenia jakiegoś. Co prawda nie słyszałem o takim przypadku, ale wydaje mi się, że to jest troszkę bardziej niebezpieczne niż w obu nogach, no ale takie są wymogi. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby móc szybko zeskoczyć z tego wyciągu albo w razie upadku, żeby szybko zejść z toru jazdy orczyka. Szczerze mówiąc nie wiem, może ktoś skomentuje pod podcastem i napisze.
Panie Krzysztofie, właśnie mieszka pan na co dzień w Austrii. Jakie są tam teraz obostrzenia? Jeżeli by ktoś z naszych słuchaczy się wybierał w tamte rejony, co musi mieć? Czy trzeba coś wypełnić? Jak to wygląda teraz? Czy można normalnie korzystać z wszystkich ośrodków narciarskich? Bo wiem, że śnieg już jest i że można już w niektórych partiach, zwłaszcza tak na lodowcach, jeździć.
Teraz mamy 7 października, tak 2021, to dla tych, co oglądają to w przyszłości, to się może już zmieniło, bo to się naprawdę dość szybko zmienia i nigdy nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie. W tej chwili na wjazd do Austrii potrzebujemy oczywiście test, przynajmniej test, albo dowód tego, że jesteśmy zaszczepieni albo przetestowani. Natomiast na stoku i na wyciągach nie potrzebujemy testu, potrzebujemy tylko maseczki FFP2 i to wystarcza. Natomiast jeśli ktoś chciałby iść do restauracji, no to wtedy właśnie potrzebuje albo szczepienia, albo testu. Ewentualnie jest trzecia opcja, osoba musi być wyzdrowiała, tak musiała przejść chorobę i jest zdrowa.
Czy w ogóle poleca pan snowboardzistom Austrię?
Czy polecam? No oczywiście Austria to jest Mekka. No w sumie nie wiem, czy tak można powiedzieć o całym kraju, <laughs> ale jest tu wiele ośrodków narciarskich, do których przyjeżdżają ludzie z całego